Coś to pomoże, bo nie wiem, czy się opłaca, kurwa.
Jest są...
Ale napierdala strasznie, kurwa.
Złamane?
Nie no, złamany to chyba nie.
Ci lodem przyjechał. Dobra, spróbujmy.
Chyba nie jest złamane, no. Zajebiście spuch, kurwa.
Bo dzień dobry nie. Zobaczymy. Dawaj.
Tak, z nogi, oczywiście.
Tu.
No. O! O, zimno.
Z tej strony czy z tej strony najbardziej boli?
Dej.
Z której? Dobra, zaraz poprawimy.
Paweł teraz muszę sprawdzić. Sprawdźmy jeszcze tylko. Sprawdź, czy wszystko jest ok. Czy nie za głośno i ten, bo później już będziemy ustawiać.
O, zimno. Zamroziło.
Co, nie ma drona?
Będzie, tylko musimy go ustawić, wiesz, bo...
Dobra.
Po prawej stronie przywitamy jeszcze raz zespół Szczuba Szczecin. Po lewej stronie pierwszy raz w naszej edycji zespół Kaczory. Oni zmobilizowani już podczas wywiadu byli bardzo, bardzo zaochoceni na finał w
Ja jeszcze z tej tylko. Da radę?
No to powiem ci,
Krakowie. Także
O, dobra.
że to nie jest zabawka. Jak się boli, to cholera.
rozpocznijmy zmagania w drugiej edycji. Po prawej stronie jeszcze raz przypomnę Szczuba Szczecin w składzie Piotr Kubicki, Laszko Heluszko, Sebastian Słabosz, Sylwester Michowski, Robert Niemczyk, Piotr Baranow i Hubert Kordacz.
No. Dzięki.
Po lewej stronie mamy zespół Kaczory w składzie Przemysław Olczyk, Damian Sacharczuk, Adrian Mandziuk, Jacek Łabonowicz, Dawid Sęk, Mateusz Krasowski, Dariusz Gruber i Dawid Fryś. Także możemy rozpocząć już spotkanie, panie sędzio. Jeszcze przywitanie panie kapitanów zaczniemy.
To jeszcze muzyka jest ok, bo tak jak cię prosiłem zawsze, a później jest na nagraniu słabo, więc musisz to ogarnąć.
Ale będę biegał bez kamery?
Nie, wystarczy, że raz pójdziesz, zobaczysz, jak mówię, jak jest głośną muzykę, bo jest bardzo głośno stąd.
Ale tam, jak są na zebraniu, nie słyszą się nawzajem. Bo są koło głośnika. I będzie okej.
Tak jest, zaczynamy, możemy rozpocząć. Rozpocznie zespół Kaczory po lewej stronie w czarno-różowych strojach. I rozpoczynamy. Jeszcze jakieś zmiany. Rozpoczęliśmy od tyłu zespół Kaczory. Zobaczymy, co zaprezentują w drugiej edycji. Na pewno będą głodni sukcesu. I pierwsza piłka do środka, ale Szczuba Szczecin doświadczeni na tym Orliku, grali już w poprzedniej edycji.
Do prawej strony będzie walka zawodników z numerem 10-2-7. Walczył Sylwester Michałowski. Na pewno będzie chciał zdobyć jedną dzisiaj bramkę. I do lewej strony zespół Kaczory. Na pewno pokusi się dzisiaj o wyjście z grupy. Przypominamy, że jeden zespół najlepszy wyjdzie bezpośrednio z grupy, a najlepszy zespół z drugich miejsc będzie walczył. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie Szczuba Szczecin. Oni już pokazali w poprzedniej edycji, byli blisko, bardzo dobrze się bawili i zapowiedzieli, że na 100% przyjadą na drugą edycję i są. A Kaczory chcą spróbować sił. Wiemy, że mamy w tej grupie kilka mocnych zespołów, choćby Bomba. Jest to mocny zespół i na pewno będzie chciał powalczyć. Zespoły znają się na pewno z Ligi Play Arena, bardzo dużo zespołów tu gra. Także mają pojęcie, z kim będą grali naprzeciwko siebie. Ale wróćmy do spotkania. Od bramki zespół Kaczory do środka. I teraz mamy pierwszą sytuację, czy będzie bramka? Ajajaj! Bardzo blisko było, lecz nie tym razem. I szybkie wznowienie z rzutu rożnego. Strzał! Nie było. Bardzo blisko był zmotywowany zespół Szczuba Szczecin. O jedną edycję są do przodu. Mają to doświadczenie, tak jak mówiłem. Ale myślę, że zespół Kaczory dzisiaj pokaże dobry futbol. Zmotywowani, wybiegani. I teraz pierwsza sytuacja, w której można zrobić przewagę w środku pola. Zawodnik Kaczorów strzał! Mała pomyłka, czy będzie dobicie? Aj, nie ma! Ależ blisko było. Zawodnik Jacek Łabonowicz mógł dobić bardzo blisko. Znowu ten sam zawodnik do numeru 13. Czy będzie strzał? Nie ma. Zablokowane, bardzo ładna obrona.
Nie przeszkadzam ci?
No trochę mi przeszkadza.
Nie mam miejsca.
I z rzutu rożnego. Kaczory, czy będzie teraz kontra? Nie zablokowane. Mateusz Krasowski popisał się świetnym przecięciem, to mogła być kontra. Bardzo wysoko podeszli tym razem. Bardzo dobry przerzut. I do tyłu, widać, że są zgrani. Widać, że będą dzisiaj mocni w tym aspekcie gry. Do bramkarza. I do Mateusza Krasowskiego. Teraz na drugą stronę. Do środka, bardzo ładne zagranie.
Nie no, podłączę inaczej. Coś, poczekaj.
A możesz w prawo zrobić w ogóle? W prawo, totalnie.
Jerzy.
Jeszcze w prawo. W prawo, totalnie.
Nie mogę. Kabel.
I od bramki do środka. Szczuba Szczecin, świetne podcięcie. Co z tego będzie? Przejęcie i mamy 3 na 1. Czy będzie pierwsza bramka, czy mamy? Nie mamy! Ajajaj, zawodnik z numerem 13 Adrian Mandziuk był bardzo blisko. Ale nie tym razem, ale są znowu w ofensywie. Chcą zamknąć zespół Szczuba Szczecin, strzał z dalsza. Troszkę za lekki ten strzał.
Spokojnie, potem.
Od bramki bramkarz zespołu Szczuba. I świetny środka, ale przejęcie, ale z tego może być ta kontra. Chyba była ręka, panie sędzio. Tak jest. I wybicie dalekie. Bardzo ładnie przeszło. Jest środek, jest pierwszy strzał i mamy wybicie.
Wow. Co robimy?
Weź mi to.
I mamy już następną piłkę.
Co robimy? W takim momencie dać? Ej.
Nie, nie za późno.
I Kaczory w ofensywie. Świetne dogranie, jakby tu nie przeciął zawodnik Szczuba. Mamy piątą minutę tego spotkania. Dalej utrzymuje się wynik 0-0. Oba zespoły napierają. Szukają się, to jest pierwsze spotkanie. Wiemy, że będą mieli jeszcze ich dużo więcej. I Szczuba Szczecin.
Tam przesunął. Wyłączyć, ej, wyłączyć kamerę?
Nie, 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 po tym meczu, spokojnie, będzie 2 minuty przerwy, to
I na skrzydle rozpoczął zespół Kaczory. Ma spięcie, sędzia nie reaguje. I kontra do środka. Wiemy doskonale, że gra na Orliku jest dynamiczna. Bramkę można strzelić kilkanaście sekund i odrobić również. Na razie utrzymuje się dalej wynik 0-0. Oba zespoły szukają swoich słabych punktów. Do tyłu, do zawodnika z numerem 7.
Bardzo ładnie technicznie, ale teraz przejęcie, jest szansa na kontrę, czy będzie pierwsza bramka? Nie ma, ależ bramka dzisiaj fantastycznie ratuje już drugi raz, ale mamy jeszcze sytuację do skrzydła. I nie mamy! Fryś tym razem nie udało mu się pokonać bramkarza, zablokowany strzał bardzo dobrze. Fantastycznie powiem te pierwsze parady bramkarza. I do skrzydła będą szukać. Szukać na pewno strzał, są coraz bliżej. I pierwszy strzał nieudany, ale wszystko jeszcze przed kaczorami. Wyszli wyżej, szukają pierwszej bramki. Wiedzą, jakie zespoły czekają w następnych meczach, że trzeba szukać punktów. Każdy chce coś zrobić. Wydawało się, że dobre podanie. Bardzo szybkie wyjście do skrzydła, świetnie minięcie i znowu ten bramkarz. Nie da się go dzisiaj przejść. Bardzo dobra obrona. Pressing trwa. Szczuba Szczecin na pewno będzie szukał w tym kąt. Pokazali w pierwszej edycji, że kontry to jest to. Że można strzelić kilka pięknych bramek i zdziwić rywali. Teraz świetne przejście za 6 strzał i znakomita obrona. Jeszcze raz i nie ma. To była fantastyczna akcja, która mogła pozwolić objąć prowadzenie zespołowi Szczuba. Rozkręcił nam się mecz. Doskonale wiemy, przed chwilą zaczęliśmy tę eliminację, także trzeba było rozruszać, ale już wszystkie działa są z przodu. Zamknięci w środku. Przemysław Olczyk przez chwilę był zamknięty, nie miał kolegów do podania. Świetnie odcięli zawodnicy Szczuby w takim czworokącie, także ciężko było cokolwiek zrobić, ale teraz świetne przejęcie, jest sytuacja, jest szansa na pierwszą bramkę, czy będzie pierwsza bramka? I znowu ten bramkarz, to należą mu się wielkie brawa, fantastyczna obrona. Naprawdę groźnie było, to już jest któraś sytuacja groźna i któraś z rzędu sytuacja dla kaczorów, którzy wydają się naprawdę mocni. Oczywiście jest to pierwszy mecz, nie możemy weryfikować, ale dużo, dużo dobrych sytuacji i znowu szybko, dynamicznie. Świetne przejęcie. Jednak zatrzymał sędzia. 9. minuta tego spotkania. Jeszcze 6 minut.
Bramkę już.
I obrona przeszła przez wszystkich, bramkarz uderzał. I faul! Spojenie! Naprawdę tu już powinno być 1-0 i musimy to przyznać wszyscy, którzy są na Mikołajczyka. Bardzo dużo sytuacji, ale bramkarz twardo i bezpiecznie. Z takim bramkarzem naprawdę można czuć ulgę. I wyżej, wyżej podchodzą zawodnicy Szczuba Szczecin, świetne minięcie do środka, podanie i czy będzie coś z tego? Aj, nie tym razem. Dalej utrzymuje się wynik 0-0. Zacięty mecz z lekką przewagą Kaczorów, którzy wychodzą bardzo wysoko, czują szansę na bramkę. Czują pieniądz, mówiąc z boku, tak. Oczywiście tu jest wszystko w żartach. Wydaje się, że nie dojdzie, nie doszedł. Nie doszedł zawodnik Kaczorów. I krzyki, krzyki. Motywują się nawzajem, żeby podejść wyżej. To jest dobra technika. Ła.
Poda groźne.
Musisz chyba pójść po nią.
Ty.
Nie, nie, muszę, to już.
Wyłączę.
Tak.